No elo, pochrzaniły mi się dni tygodnia, proszę to zignorować. Nie, a tak serio to robiłem wczoraj dużo rzeczy. Wstawię tutaj wymówkę. Pływałem, że... Tak, tu jest Frodo, tam jest ogień, o jest ogień i tam jest basen. Dobra, to nie było łatwe. Udało się. Robiłem takie rzeczy i właśnie dlatego mnie nie było. Ale powracam, o Jezus Maria. W tym tygodniu <clears throat> mam taki kuszący głos. W tym tygodniu temat to są nasze śmieszne, miłe wspomnienia z tranzycji. I szczerze mówiąc będę improwizować, ponieważ nie przemyślałem tego za bardzo, ale pierwsze, co mi przychodzi do głowy z takich śmiesznych rzeczy, które mi się wydarzyły, to były różne anegdoty. Być może będę je teraz przytaczać. Większość z nich dotyczy tego, że zostałem rozpoznany na przykład przez kogoś, z kim się znałem jeszcze grubo przed tranzycją, a potem on w sumie nie wiedział, że ja ta tranzycja, a potem żeśmy się gdzieś zobaczyli w miejscu, w którym nie było mi dane zbyt komfortowo, żeby mu wytłumaczyć, o co chodzi, i ta osoba była dość zdziwiona albo nie wiedziała, czy to na pewno ja. Na przykład głównie takie rzeczy działy mi się w pracy, ponieważ pracuję w przychodni weterynaryjnej i tam czasami przychodzą ludzie, ponieważ to jest w mojej dzielni, którzy mnie kojarzą z tej mojej dzielni na przykład z podstawówki. I miałem raz sytuację, że to moja szefowa potem mi powiedziała, że moja koleżanka, pozdrawiam Julkę, która była ze mną w podstawówce ponoć, bo ja chyba nawet pamiętam, że ona przyszła i ja się tak przyglądałem, czy to jest ona, i ona ponoć potem spotkała tą właśnie moją szefową i się zapytała, że ej, a to była Zyta, czy co? I pani Kasia stwierdziła, że jaka Zyta, kto? Chodzi ci o Kaja? I miała takie, że a, i chyba sobie wyjaśniło, o co chodziło, ale było to ogólnie zabawne. Albo też również na przykład, nie wiem, koleżanka mojego brata z podstawówki, która się ogólnie no, zadawaliśmy się w dzieciństwie w jakiś sposób i również jej matka, z której moja mama się też zadawała, więc ogólnie to byliśmy dość tak, no, znaliśmy się. I potem trochę mniej się zadawaliśmy już i też na przykład sobie kiedyś przychodzą do pracy, a one siedzą na kanapie i mam takie mhm. I one tak patrzą na mnie takie Zyta? I mam takie już nie i uciekam na zaplecze. Potem jakoś nie wiem, czy wiedzą, o co chodzi, w każdym razie nie kwestionują tego. Tak, i w sumie to są takie śmieszne historie, co tam jeszcze było. Takie śmieszno-nieśmieszne były sytuacje z moją babcią, szczerze mówiąc, która pod koniec swego życia już była trochę, że tak powiem, nie ogarniała, ponieważ miała tam problemy z pamięcią, więc ona teoretycznie wiedziała o mnie i wiedziała, że jestem trans, ale nie do końca tak jakby już to pamiętała pod koniec. Więc często na przykład byłem Bartuś, jak mój brat, ponieważ jakoś takiej nie wyglądałem na swoją poprzednią wersję, albo czasami mówiła mi dzień dobry panu i miałem takie cześć babcia, to ja wnuczek. Kiedyś na przykład byłem u niej, jak była w domu opieki, tam ją odwiedzić w weekend i ogólnie, no to ja tam przychodziłem i normalnie miałem passing jako facet, wszyscy myśleli, że jestem wnuczek i kiedyś tak siedzę sobie u niej w pokoju, tam coś robimy, gadamy i nagle wchodzi tam lekarka, pielęgniarka i tak patrzy i tak, o, wnuczek!
A ta babcia na to, to wnusia. Ja tak patrzę na tą panią, mówię, że nie, nie, babci się już wszystko miesza na starość. Jakoś babcia się nie ustosunkowała do tego, a pani stwierdziła, że aha, bo w sumie była taka możliwość z nią wtedy, więc to tak miałem takie sytuacje. No, a z miłych rzeczy w sumie, co mi się działo miłego? Nie wiem, no sympatyczne były na pewno reakcje ogólnie moich wszystkich znajomych, którzy wszyscy zachowywali się bardzo super. Już pomimo moich przyjaciół, tak, czyli te osoby, które faktycznie, no, znają mnie bardzo dobrze, bardzo długo, no to oczywiście zareagowali bardzo dobrze, inaczej bym ich nie nazywał przyjaciółmi, ale były na przykład osoby, które zadawaliśmy się tak przelotnie, w sensie lubiliśmy się, ale nie byliśmy jakoś super blisko, które wszystkie po prostu, ja pewnego dnia przyszedłem na imprezę z nimi i oni wszyscy mówili do mnie w męskiej formie i miałem takie wow, o, I'm touched, więc ogólnie to było takie fajne. Śmieszne sytuacje z tranzycji. Śmieszne sytuacje z tranzycji są wtedy, kiedy jestem w roli swojego brata i nikt tego nie kwestionuje. Notorycznie na przykład jak przychodzi kurier z paczką, to się podpisuje jako Bartosz Koperski, ponieważ tak jest łatwiej niż im tłumaczyć. Kiedyś pamiętam, że poszedłem sobie na pocztę. Nie wiem, czy już opowiadałem tą historię, ale jest bardzo śmieszna. Razu pewnego przyszedłem sobie na pocztę, ponieważ przyszło awizo. Przyszły dwie paczki, ale było jedno awizo na dwie paczki, ponieważ obie były na ten sam adres. Jedna była zaadresowana do mnie, na mój dead name, a druga była na mojego brata. Więc założyłem, że ktokolwiek z nas może odebrać to awizo, więc poszedłem sobie ja na pocztę, będąc już kilka miesięcy na teściu. No i przychodzę sobie na tą pocztę, daję kobiecie w okienku karteczkę, znaczy awizo i mówię, poproszę taką paczkę. Ona tak na mnie spojrzała i pyta się, Bartosz. Ja na to, chuj tak, jestem Bartosz, siema, dzień dobry. No to na spoko, spoko, wszystko fajnie, dała mi tą paczkę, myślę, dobra, przemknę się. Ale tam trzeba było podpisać się. Uznałem, że dobra, nie będę robić siary, podpiszę się jako Zyta bardzo szybko, może nie zauważy. Ale skubana zauważyła i mówi, nie, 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 to się musisz jako ty podpisać. Mówię, że to się ja się podpisałem. Nie, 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 musisz się jako Bartosz podpisać. Ale ja nie jestem Bartosz. Nie, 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 tu musisz Bartosz napisać. Mówię jej, kurna, kobito, jestem Zyta, okej, dobra, fajn. I miała takie, że a tak, no bo ona w tych czasach to już nic nie wiadomo. I ten, no, jakaś moherowa babcia mnie bardzo oceniała z tyłu w tym czasie, ale ogólnie to się uśmiałem. O, takie sytuacje. Nie wiem, ogólnie mam, większość moich sytuacji z tranzycją jest raczej miła lub śmieszna, często obie naraz. O. Tak, co tam jeszcze jest śmieszne? Mój wuj, który tak naprawdę jest moim stryjem, ale jest moim wujem, jak się przedstawiłem, w sumie dalej tak robi, nie wiem, trochę teraz mniej, co jest bardzo śmieszne. Jak nie do końca, znaczy wiedział, jak się do mnie zwracać, a jakoś mu to przez gardło nie przechodziło, to mówił do mnie w takiej formie przeszło archaiczno-szlacheckiej, niech weźmie, niech przyjdzie. I było tu, witał się ze mną, zostawił, nie wiem, prezent dla mnie na święta w korytarzu. To tak mówił do mnie na przykład, o tam zostało, niech se weźmie. I miałem takie, dobra, no to se, pójdę se weźmieć. Ale ten, nie wiem, było to urocze, w sensie doceniłem effort tego, że nie mówił do mnie w żeńskiej formie, szczerze mówiąc, było mi wszystko jedno, byleby nie mówił do mnie na to, ponieważ jakoś no, nie jestem fanem tej formy. O.
Tego, nie wiem, mógłbym być może długo tutaj konfabulować, aczkolwiek dzisiaj 2 godziny przed budzikiem obudzili mnie sąsiedzi wiertarką w ścianie, także może już się wyłączę i pójdę spać. Tymczasem udajmy, że wcale nie jest środa, szczególnie, że nago i tak jest, więc wszystko jedno. No, zaraz będzie czwartek wręcz, no patrzcie. Ale dobra. To tak niechcący. No dobra, to ten, żegnam się z Państwem, idę konać w strasznym upale w moim pokoju. Musiałem wyłączyć wiatrak, patrzcie, jakie poświęcenie. I odmeldowuję się. <clears throat> Sarencja, żegnajcie, papa, cześć. Cóżki. Ten, już skończyłem, dziękuję bardzo.